W tym filmie gramy sobie minigierki na naszym serwerze. Jeśli chcesz do nas dołączyć, wbijaj na centrum P V P kropka p l. Dobra, co tu trzeba robić? Chłopie, uważaj na znikającą podłogę i nie wpadnij do lawy. <laughs> Tylko że ja, <laughs> tylko że ja tutaj nic nie widzę, bo jest tak ciemno, człowieku.
Chłopie, chłopie, uważaj, bo czerwone zrobię. O, chłopie!
<laughs> Ej, weź, bo serio nic nie widzę.
<laughs> Ej, nie. Chłopie, uważaj na czerwone.
Jak ja tu nic nie widzę, ty?
Chłopie, żółte masz pod sobą.
Ale się ładnie świeci.
O nie!
Chłopie.
Na czerwone?
Ej, nic nie widzę tutaj. Widzę, że są bloki, ale nie widzę, jakiego są koloru. Nie, człowieku.
O, bo to laga miałem. Ty też?
Ja nic nie widzę. <laughs> Ui! Dobra, ja mam taktykę tutaj na wygranie.
Ping, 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 ping.
O kurde, zaraz.
<laughs> Ogień, ogień.
<laughs> Ej, nie bij mnie!
Co ty mnie robisz?
Sojusz! Ej, nie, sojusz, sojusz. Znaczy, dobra, no.
Ale nie ma sojuszów.
Sojusz, ale nie sojusz, ale się oszczędzamy.
Dobra, dobra.
No ładnie, że się zrobił.
<laughs> Przecież ja nic nie zrobiłem.
<laughs> Nieważne, żeś mnie obił, chłopie.
Chłopie, chłop... No stanął se w kącie i został.
<laughs> No to jest taktyka, ja też tak chciałem zrobić, ale mnie znaleźli.
<laughs> To była statystyka.
Taktyka, nie statystyka, chłopie.
A, dobra. No prawie to samo.
<laughs> No. Uważaj na ogony innych graczy, chłopie, przecież to jest jak Slither kropka i o.
Nie, nie, oszczędzamy się. I nie bij.
A ty mnie oszczędziłeś w poprzedniej rundzie?
Tak? Nie biłem.
Chłopie, ja jestem pamiętliwy człowiek. Ej, nie działa mi boost, nie działa mi boost.
Jest teraz.
Żartowałem, chodź tu.
<laughs> O, patrz, tu żółty jest.
<laughs>
O, chłopie.
Sam się walił w ścianę, chłop. Ej, kurde.
S. Łatwo, chłopie.
Człowieku. Ja myślałem, że trzeba ugryźć ogon i komuś wszedłem. Tak trzeba jeszcze zrobić.
<laughs> Co ty?
Dotrzyj jak najszybciej do mety na kurczaku, chłopie, przecież tu jest jazda. Patrz, jak to wygrywam zawsze.
No ale czemu ty jesteś szybszy ode mnie?
No bo chłopie, bo tu trzeba wiedzieć, jak grać.
Ta, normalnie.
Patrz. Pyk.
Patrz, ale on ma speeda, człowieku, na adminie.
Chłopie, patrz. Ja jestem cheaterem i legitnym graczem w jednym. O, ale za sobą, człowieku, teraz patrz, człowieku. Zaraz trzeba będzie hamować. O, właśnie, drap. Ty, nie trafiłem. Jak tam was? Nie, chłopie, wy nawet blisko nie jesteście mnie. Unikaj spadających śnieżek, człowieku.
Chowaj się pod deską, chłopie.
Rapa. Chłopie.
Deska, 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 deska.
Ja to wygrywam. Najgorsze tutaj jest P V P, człowieku, bo potem to już jest jazda, nie?
A to tu się jeszcze bije?
Nie.
No nie, już na takiej arenie się jeszcze można bić, chłopie. Przecież to jest...
No.
Chowaj się pod deskę.
Człowieku, przecież ja nie muszę się chować, żeby wygrać. A patrz, wiesz, ale wiesz, że nawet jak się, jak się nie schowasz, to możesz wygrać?
Co ty gadasz?
No normalnie.
Wystarczy być administratorem. A chcesz to...
Nie, wystarczy mieć Hypercoxa u nas na serwerze, ale poza tym...
A no tak.
Ale to sprawdź. Nie no, zobacz sobie, serio, normalnie, no.
Tak?
No.
Czekaj. Kupuję Hypercoxa.
Ale nie, no normalnie, nie, nie schowaj się i może przeżyjesz.
Ale to może czy na pewno?
<laughs> Nie ma na pewno, nie ma na pewno.
<laughs> Ale z rangą Hypercox wszystko jest możliwe, to prawda.
Wszystko, wszystko jest możliwe, ale... O, człowiek, pewnie, że tak. Dobra.
Z rangą Hypercox to nawet można dołączyć do administracji.
I patrz teraz, patrz.
Chłopie.
Patrz, widzisz? Mówiłem, że przeżyjesz.
Nice, no. Prawie przeżyłem, to prawda.
No ja przeżyłem. Wypadł, chłopie. Oboje przeżyliśmy. Zrzucaj wszystkich i zostań królem wzgórza, czyli co? Trzeba tu na środku i zrzucać innych, tak?
Znaczy, jak masz Hypercoxa, to w ogóle nie musisz tam stać, a i tak jesteś najlepszy.
Jak masz Hypercoxa, to nic nie trzeba zrobić i wygrywasz od razu. Ty, może ja bym sobie kupił Hypercoxa? Ja ogólnie to tutaj wygrywam bez Hypercoxa, człowieku. Tylko zaraz coś podejrzewam, że właśnie dostałem takiego hita. Biją mnie, człowieku, z każdej strony. Ty, może tu lepiej być takim ninją, że człowieku pan nie lecisz, tylko...
Ta, ej, w sumie, no. Ale najlepiej to być Hypercoxem.
Nie lecisz jak na pałę. Jak ja przegrywam, chłopie? Ty, dostałem hita i ktoś mnie z powrotem tu wknokował. Ninja taktyka, ninja taktyka.
Nie bij, sojusz, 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 sojusz.
Ej, ktoś wygrywa, fokus ci co wygrywają, fokus ci co wygrywają. Ramksan, Ksan.
<laughs>
<laughs> Nie wiem jakiego ma nick.
Rank, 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 rank.
Który to jest, który to jest? Ten kolorowy, kolorowy, pa.
Jean.
<laughs> Ja wygrałem. Pajęczy labirynt.
O, to jest moje, to jest moje ulubione.
Ole ciemno tutaj, nie? Uj, jak się świeci. Ukończ labirynt i uciekaj od pająka, chłopie.
O,
A gdzie jest ten pająk?
o zaczynamy.
Zaraz będzie, tak?
Zacz- O, pa, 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 pa.
Lecimy, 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 goni mi pająk, człowieku. Ale się ładnie to wygląda.
Ale teraz... O.
Dostałem hita od niego. A mnie jeszcze knoknął.
A ja, ja jeszcze... A ja zaraz będę.
Pa, pa. Chłopie, z czym do ludzi? Podłoga to lawa, dobra.
O, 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 ja tu muszę być pierwszy.
Ukończ parkour zachowując dobry rytm. Zachowując tu napisałem, to trzeba <laughs> poprawić. Dobrze jest. Start, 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 lecimy.
Pierwszy. O chłopie, ja spadam, ale...
Kurde, spadłem. Ale wygram, patrz.
Ale ja to wygram.
I tak wygram, patrz.
Nie. Nie, no... O.
Patrz. Checkpoint, hops, hops. Człowieku, patrz, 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 patrz.
Pa, pa. Ale ja będę zaraz za tobą, chłopie.
Wygrałem. Dobrze było.
Dobra, kyzy.
Koniec gry. Wygrałem, czyli kupujecie mi klucze, chłopie. <laughs> Dobra.
A no ta, dobra. A ja idę po tego Hypercoxa, bo wtedy wygram.
O człowieku wyścigi wagoników. Strzelaj w swój kolor wełny, aby przyspieszyć swój wagonik. Czyli co? Strzelajcie, strzelaj w ten niebieski, nie? Bo inne nie działają.
Tak, przyspiesza, przyspiesza, chłopie.
I, inne niż niebieski nie działają, nie? Ale tu słońce wygląda, chłopie.
Przyspiesza, nie?
W niebieski, nie? Pamiętasz?
No ta.
Kurde, nie trafiłem. Jeszcze ten, dobrze.
Niebieski jest mój.
Kurde, żółty trafiłem. Lecimy! Ale zasuwam, człowieku, wypadnę z torów.
Lubię tutaj.
Tej! Chłopie, <laughs> zawsze tu wypadam. Bez podjazdu, panowie. Dobra, tej. Stwórz jak najszybciej przedmiot do osadnika. Od osadnika.
O chłopie, o chłopie.
Czyli to będą itemki i trzeba je, je tworzyć. Ile? siedem żelaza, chłopie.
Żelazo. Ale ja nie mam żelaza.
Na, na piętrze jeszcze są, nie?
Chłopie, chłopie, na górę, na górę.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pa, hops, hops. Nie, no niemożliwe, że ja tego nie wygram. Eee, diamentowe buty, cztery buty, tak? Hops, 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 hops.
Jak diamentowe buty, chłopie?
No cztery diamenty. Dobra, pa. Hops, hops.
To jest.
Mam. Ile jest? Jeszcze jeden diaks.
Jak ja? Na piętrze, chłopie.
Dobra, mam. Złoty hełm. Złoty hełm? Cztery, pięć. Wygrałem. Kurczakowe krążki, chłopie.
Dotrze jak najszybciej do mety.
Ja to nie lubię.
Ja to znowu wygrywam, chłopie, tej.
A weź.
<laughs> Nie wpadłem. Człowieku.
Uuu, uuu.
Już. Koniec.
Dobra, dodaj sobie tamtego speeda, żeby było, że i tak jesteś szybszy.
Nie, już nie da rady. Już nic nie zrobisz. Może jeszcze was złapię.
Tak blisko jak ja.
Nie, już pewnie nie.
A jeszcze wyprzedź.
Hops, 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 hops. Trzeci! <laughs> Człowieku, nie wychodź. To jest to. Nakarm swoją krowę największą ilością trawy.
O.
Człowieku. Ja mam tutaj taktykę taką, że zawsze wygrywam. Tylko że moja taktyka właśnie się kończy i tu jest teraz problem. Ramcańs mi tutaj zabiera trawę, tej. O, to jest oszukiwanie. Dobra, na razie wygrałem. No już wygrałem, no nie, już... To ja już wygrałem, no nie ma co. Już mnie nie przegonicie.
No nie ma szans, chłopie, jeszcze cię przegonię.
Już co byś nie zrobił, już wygrałem. Chłopie, patrz. Hops, hop.
Dobra, no teraz to już wygrałem.
Dobiję jeszcze do trzystu chyba nawet. Hops, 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 dawaj trzysta! <laughs> trzysta, człowieku, kurde, jak mówię, to jest.
O, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt.
A! Dobra, złap jak najwięcej wojny. O, to jest człowieku dobre.
O, no ja tego nie lubię, bo to za ciężkie jest dla mnie.
Bo dla ciebie wszystko jest za ciężkie.
No w sumie coś, coś w tym jest.
Kurde, boosta mi wzięli. Boosta drugiego mi wzięli. Nie. Dobra, nie trafię, nie dolecę do czerwonego.
O, trafiłeś, widziałem.
O, tym dolecę.
O, buścik. O, buścik, buścik, buścik.
Pa, a jakbym dwa wziął?
Pa, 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 pa.
Kurde, bo wiedziałem, że ty tamtego weźmiesz, już nie zdążyłem.
Pa, pa, pa.
Ale tego wezmę.
Aj.
Chłopie, pa. No, tylko, że nie wygram pewnie już.
No nie wierzę, nie? Że to ominąłem.
Jeszcze mam szansę. Jeszcze mam szansę. Buścik? Coś mi da? Nic mi nie da.
Okej.
Kurde, drugie miejsce.
Sześć punktów mam? Łaj.
Dobra, także w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli chcecie, pamiętajcie, że łapeczka w górę, komentarzyk i lecimy się. Widzimy się w następnym filmie. Elo.